Bo tu wytrzymałości mi zapewne zabraknie. O kurde, tu jest taka ekipa, no oj, może być ciężko. O, szaman, no zajebiście. Dobra, za namiot szybko. On tu przybiegł, ten szaman? Ale jest Kongo tu.
Zdychaj, no zdychaj.
Ale dobra. Mamy teraz 20 więcej obrażeń. No bonus do władania 1% więcej. No i plus jeszcze z siły nauczonej tej teraz 12 punktów. Mamy jeszcze lepsze obrażenia trochę. Dzik na przykład 71, 70 dostaje. 136 skryta.
Co, boli?
No prawie na hita niestety mamy. Ale to już bardzo blisko. Dobra, zaskoczył mnie ten dzik. Nie zauważyłem go. Dobra, udało się jakoś.